Dzień dobry, dzień dobry. Powiem Wam, że jeśli w domu są kwiaty jeszcze o takiej ciepłej, słonecznej barwie, to od razu się wydaje, że jakaś taka ładniejsza ta pogoda. A dzisiaj u mnie na stole wiosennie i nawet tak prawie, prawie wielkanocno. A to dlatego, że mamy dzisiaj na obiedzie gości. No całkiem jak wiosna. A od Basic Lab otrzymałam taką oto nową przesyłkę. To jest ich nowy produkt, serum ujędrniające z peptydami. Już czytałam, gdzie to jest po angielsku, to nie tu, o. Czytałam też o tym kosmetyku, oglądałam sobie skład, no i powiem Wam, że zapowiada się bardzo interesująco. Spróbuję teraz jedną ręką to wszystko wyjąć, a to jest serum takie z pipetką, także ja lubię ten rodzaj, dlatego że można do ostatniej kropelki sobie kosmetyk zużyć. Mamy tutaj odkręcaną buteleczkę, potem zdejmujemy korek, odkręcamy i zakładamy tę właśnie pipetkę. Super, bardzo, bardzo fajnie, bardzo się cieszę, będę na pewno testowała, tym bardziej, że jedno z moich serów się już właśnie skończyło. Pokażę Wam, może Was to zainteresuje, przepis na trochę inną zupę pomidorową. Tutaj mamy pomidory, wiecie, najlepsze by były takie muskane słońcem i dojrzewające w tym słońcu. Niestety te pomidory teraz takie nie są, mam ich dużo, ale dlatego, że ja robię tutaj no dla kilku osób. W każdym razie pomidory myję, kroję je na połówki, układam w nasmarowanej oliwą z oliwek formie. Do tego daję też czosnek. Ja dałam całą główkę czosnku i teraz solę je. Sól jest bardzo potrzebna, ponieważ jak posolimy, to wyjdzie z nich więcej soku, a to jest nam bardzo potrzebne, bardzo wskazane. I teraz całość polewam jeszcze tak dość obficie oliwą z oliwek. Ta zupa nie będzie na żadnym tłuszczu gotowana, dlatego właśnie ta oliwa będzie potrzebna. I teraz daję do piekarnika. Piekę w dwustu stopniach, góra-dół, tak aż do momentu, aż to wszystko się tak rozpadnie i będzie fantastycznie pachniało. A później pomidory razem z tym sokiem wrzucam do garnka. Dodaję także ząbki czosnku wyciśnięte, one się bardzo łatwo wyciskają, jak mamy taką szczelinę. I uzupełniam to wszystko jeszcze bulionem. Taki mam bulion warzywny, tak żeby po zmiksowaniu była taka konsystencja zupy. O właśnie, tak mniej więcej ta zupa wygląda. Nie wiem, czemu tu jest taki dziwny pomarańczowy kolor. Po wierzchu posypałam ją w tej chwili jeszcze bazylią. O, do, dolewam troszkę płynu.
I cała zupa prezentuje się tak. Tutaj jeszcze leciuśko polałam śmietanką kremówką, dodałam ser parmezan i listki bazylii.
Syn teraz zajął kuchnię, bo robi takie swoje ziemniaki pieczone. On bardzo dobrze potrafi przyprawić, to wszystko zrobić, także będzie do, do obiadu. A ja tu sobie z Wami właśnie usiadłam. Przed chwilką chwileczkę odpoczęłam jeszcze i wypiłam kawę, a przy okazji poczytałam sobie komentarze i pytania pod moim ostatnim, tym niedzielnym filmikiem. Tam dwie osoby mi pytały, czy ja robiłam jakieś zabiegi kosmetyczne, czy może korzystałam z medycyny estetycznej, bo lepiej wyglądam jakby w porównaniu z wcześniejszym moim wyglądem, kiedy widzki to oglądały. I takie pytanie rzeczywiście ostatnio dostaję. I postanowiłam się do nich tak szybciusieńko tutaj ustosunkować. Wiecie, to jest tak. Kiedy oglądacie na YouTubie jakiekolwiek youtuberki, jakiekolwiek twórczynie, zwłaszcza te, które albo od razu mają profesjonalny zespół, którym tutaj pomaga im nagrywać, albo takie, które tak jak ja już jakiś czas na YouTubie są i po prostu zdobywają też tę kolejną wiedzę, jak to zrobić, jak ten aparat ustawić, jak operować światłem, to też musicie brać pod uwagę, że to, co widzicie na ekranie, to jest wynikiem przede wszystkim dobrego oświetlenia, odpowiednio dobranego sprzętu. Oświetlenie w naszym wyglądzie robi naprawdę bardzo, bardzo dużo. Dzisiaj nagrywam w przy oświetleniu dziennym, natomiast ja widzę też, że zdecydowanie lepiej wyglądam przy użyciu silnych lamp. Cera od razu jest bardziej błyszcząca, wszystko jakby jest ładnie też tutaj tak uwypuklone, w sensie zmarszczki, nie, właśnie tych zmarszczek też przy okazji nie widać i różnych jeszcze innych rzeczy na twarzy. Także każda z nas, także myślę, że dziewczyny nagrywające też to potwierdzą, że ma takie momenty, kiedy wygląda o wiele gorzej. Ja ostatnio widziałam się, jak wracałam z Warszawy w, w pociągu, w lustrze, patrzyłam, czy nie rozmazałam się tutaj na twarzy i tam były takie jarzeniówki, takie światła. Boże, jak ja okropnie się <laughs> wyglądałam. Jakby wszystko to, co, co, co jest w mojej twarzy, co, co mi się nie do końca podoba, było uwypuklone. Także na pewno y, światło robi bardzo dużo. Y, poza tym też druga rzecz jest taka, że my tutaj przychodzimy w makijażu. Um, I tak jak y, ja, tak myślę też moje koleżanki, uczymy się również robić y, odpowiedni makijaż. Czasami mamy tutaj różne wpadki, ja, ja też takie wpadki mam, ale generalnie mówiąc właśnie to przygotowanie takie do nagrywania dużo daje i od tego przygotowania do nagrywania zależy także Po części nasz wygląd.
Musiałam przerwać momencik, bo no coś mi tam od, odciągnęło. W każdym razie, wiecie, ja też nie chcę mówić, że to jest tylko światło, dlatego że ym, też widzę, patrzę na siebie w lustrze i takie mam wrażenie, że y, wyglądam lepiej niż na przykład rok temu czy dwa lata temu. Y, myślę, że to jest też tak, że dała mi dużo y, fryzura, zmiana fryzury. Dla każdej z nas gdzieś tam jakaś fryzura przeznaczona dla niej istnieje. Ja mam wrażenie, że to są właśnie te włosy. Ale czuję się dobrze, czuję się bardzo tak energicznie, czuję się świetliście i tak radośnie i to myślę też przekłada się na to, jak potem wyglądam, czy też jak się zachowuję, bo ja cały czas, cały czas uważam, na wygląd ma wpływ nasze wnętrze. Jak my odbieramy siebie, jak my patrzymy na siebie, tak też wyglądamy, bo też odpowiednio układamy mimikę, no właśnie, czasem się uśmiechamy, czasami z kolei jesteśmy zmartwione i to wygląda, to jakby przekłada się na to, jak nas też inne osoby odbierają. Myślę, że też wpływ na to ma to, że ja od roku, no mniej więcej roku, bardzo mocno ograniczyłam cukier. Cukier jednak uszkadza włókna kolagenowe i powoduje szybsze starzenie się skóry. Także brak tego cukru wydaje mi się, że też przełożył się na, powiedzmy, mój lepszy wygląd niż to było jeszcze jakiś czas temu. No też musicie brać pod uwagę, że różne stresy, różne problemy dnia codziennego się na to nakładają. Wy nie wiecie też o tym, co youtuberzy przeżywają, znaczy czasami wiecie, bo czasami macie to podane na tacy, ale w moim, moim życiu też były bardzo trudne takie chwile, bardzo trudne momenty, co też widzę od razu w moim wyglądzie. Między innymi dwa lata temu, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, to już trzy lata temu, gdzie czas szybko leci, przechodziłyście ze mną przez kilka miesięcy poważnej choroby mojej mamy, gdzie ja już też wiedziałam od lekarzy, że tutaj nie będzie happy endu i to się od razu odbiło tak naprawdę na wyglądzie. Stąd też może, jeżeli oglądałyście przed wtedy mnie i oglądacie teraz mnie, to widzicie różnicę, bo, bo we mnie ta różnica też istnieje. No a taka trzecia rzecz, która też tutaj jest, no to um, odpowiednio dobrane kosmetyki. Ja mam to szczęście, że od ponad roku y, mam możliwość używania kosmetyków bardzo dobrych marek, z dobrymi bardzo składami, pielęgnujących, w sensie nie takich, że one tylko udają, że pielęgnują, ale rzeczywiście pielęgnują w miarę możliwości, oczywiście bardziej od wewnątrz skórę. No to jest taki też plus tutaj bycia na, na YouTubie, bo ja nie wiem, czy ja, znaczy ja wiem, <laughs> ja wiem, żebym sobie nie mogła pozwolić na przykład na tyle różnych składników, tyle różnych kosmetyków, gdzie jeden krem czy jeden serum kosztuje tyle, ile do tej pory wydawałam na dwa albo na trzy kremy.
Także na pewno to też wpłynęło na kondycję mojej skóry. Wiecie, tak właśnie myślałam sobie, co bym robiła, gdybym tych kremów nie miała. Myślę, że robiłabym to, co robiłam wcześniej, czyli stawiałabym bardzo mocno na sera różnego rodzaju, bo sera są, w nich jest koncentracja wszystkich składników takich naprawdę działających i jeżeli mamy odpowiednio dobrane serum albo odpowiednio dobrane sera, to wówczas rzeczywiście nawet jeżeli przykryjemy je już kremem, który nie będzie tak dobrym, jakbyśmy chcieli, a, a z powodów finansowych nie możemy za niego pozwolić, to to serum i tak będzie działało. Także czy, czy będę otrzymywała, czy nie będę otrzymywała, na pewno sera kosmetyczne różnych dobrych marek będą w mojej pielęgnacji. No a oprócz tego retinol to jest też coś, co używam już trzy lata i za każdym razem widzę, że ma to naprawdę efekt. Ja używam od mniej więcej połowy października, zawsze do końca lutego, natomiast teraz mamy taką pogodę pochmurną, że na razie nie przerywam jeszcze używania retinolu, cały czas jeszcze jest on obecny w mojej pielęgnacji, a i to też widzę, że, że ma znaczenie. Wiecie, to jest tak, że jeżeli chcemy pozbyć się zmarszczek, czy chcemy wiedzieć, że, żebyśmy wyglądały ewidentnie młodziej, to bez zabiegów medycyny estetycznej się tutaj nie obędzie. Żaden krem nam nie usunie zmarszczek, nie usunie bruzd, nie podniesie nam owalu twarzy, natomiast on nam może um, po prostu wypełnić jakby twarz i spowodować, nawilżyć ją dobrze, odżywić ją dobrze i spowodować, że my pomimo tych zmarszczek, jakichś tam obwisłości, innych jeszcze rzeczy będziemy wyglądały po prostu lepiej, młodziej może, radośniej może, dlatego że po prostu kondycja naszej skóry będzie lepsza. I ja mówię, to jest tak, jak mam czasami jabłko i na przykład zrobimy na tym jabłku jakąś tam szparę, szramę, to ona będzie, czy ono będzie jędrne, czy ono się pomarszczy. Ona i tak będzie. Natomiast zdecydowanie lepiej wygląda całe jabłko, nawet z tą taką szramą, zadrą, zmarszczką, jeżeli ono jest ogólnie mówiąc jędrne, niż takie jabłko, które ma tę zmarszczkę, a jeszcze dookoła jest też pomarszczone. Także na pewno również te, te kosmetyki, te kremy są tutaj istotne. Ja wiem też, że takie są tutaj różne opinie, kiedy je oglądacie, analizę czy, czy, czy nasze jakby doznania po używaniu różnego rodzaju kosmetyków po jakimś czasie, ale to też jest ważne, jeżeli macie osoby, którym ufacie, albo macie kilka takich osób, którym ufacie, to możecie zweryfikować, czy mówią bardzo podobne rzeczy wprost, albo czasami między wierszami, bo też czasem wysłuchałam między wierszami różne inne rzeczy, które są przekazywane. To też jest bardzo ważne, dlatego że mamy wtedy możliwość mm, sprawdzenia, czy za te Niemałe pieniądze otrzymujemy dobry produkt, czy otrzymujemy bubel, ponieważ czasami bywa tak, że i bubel, i dobry produkt kosztują tyle samo. Także jeżeli ktoś używa tych kosmetyków i widzicie, że są efekty, albo mówi o tym, albo też gdzieś tam się one dalej mu prze, prze, przewijają, to warto wtedy coś zobaczyć. No i druga część pytania dotyczyła tego, czy robiłam jakieś zabiegi, czy korzystam z medycyny estetycznej. Nie, do tej pory jeszcze nie robiłam niczego. U kosmetyczki też byłam tylko raz w życiu, chociaż myślę, że powinnam chodzić, bo na pewno takie korzystanie z pomocy kosmetyczek jest wskazane, zwłaszcza w pewnym wieku, ale, ale nie tylko. Natomiast ja nie lubię, jak ktoś coś tutaj robi przy moich włosach, przy mojej cerze. Byłby to dla mnie dodatkowa taka rzecz, może nie stresująca, ale na pewno nie taka wielka przyjemność, żebym ja się mogła, jak to mówi się, zrelaksować, odprężyć i tak dalej. Nie, na razie jakoś nie, nie łapnęłam tego bakcyla i jakoś o tym też nie marzę. Jeśli chodzi o zabiegi medycyny estetycznej, to tak jak już wspomniałam, nie robiłam niczego. Nie mam przeciwko temu, jeżeli ktoś to robi. To jest sprawa indywidualna każdej osoby. I gdzieś tam powiem Wam, że ostatnio przemknęła mi też taka myśl, a może by tutaj sobie wypełnić konkretną rzecz w mojej twarzy, mianowicie te takie tutaj linie marionetki. Ja mam taki problem, <laughs> że właściwie od zawsze tutaj te linie miałam takie od nosa do warg mocniej zaznaczone i widzę teraz, że z wiekiem one mi się pogłębiają i wokół nich tworzy się coś, co jest już taką podwaliną przyszłych zmarszczek. I tak sobie właśnie myślałam, a może ten kwas hialuronowy sobie w to wszystko jakieś wstrzyknąć, bo y, oprócz y, oglądania osób, które, które są antyreklamą zabiegów medycyny estetycznej, no to też widzę osoby, które, y, które widać, że mają dobrze zrobione, czy ten kwas hialuronowy, czy wypełnienia właśnie, czy botoks, y, czy jeszcze tutaj inne zabiegi, to widać, że to jest dobrze zrobione profesjonalnie. Tylko wiecie, tutaj jest taki problem, że ja nie wiem, czy to się wpisze jakoś moją taką ym, filozofię życiową, dotyczącą właśnie dbania o siebie, dotyczącą ym, starzenia się, no nie bójmy się tego słowa też użyć, bo ja y, po tylu latach tak naprawdę dopiero polubiłam swoją twarz, dopiero tak naprawdę podobam się sobie, nigdy nie myślałam, że w tym wieku to, to nastanie. I y, chyba bym się trochę obawiała tego, że po takich zabiegach ja nie do końca będę siebie poznawała, że to już nie będę ja. Bo tak jak mówię, widzę osoby, które mają zrobione bardzo dobrze te zabiegi, ale patrzę na nie i myślę, o, jak ładnie jest zrobiona, tak? A nie jak wygląda ładnie, jak wygląda młodo, czy też jeszcze tutaj inne rzeczy. No to, to jest moje zdanie, ponieważ no, rysy twarzy mimo wszystko odrobinę chociaż się tutaj z, zmieniają i Są takie sfery w, w mojej twarzy, których na pewno nigdy nie ruszę. To jest na przykład czoło ze zmarszczkami tymi mimicznymi, no bo ja się często dziwię, ja mam w ogóle taką dość mocną mimikę, wyraźną mimikę. To są zmarszczki tutaj koło oczu, bo one powstawały najczęściej wtedy, kiedy się uśmiechałam. I to, to, to jest coś, co, co faktycznie, ja, ja tak jak się mówi, że to jest wyryte na mapie naszej twarzy, to ja o tym pamiętam i o dobrych momentach, o złych staram się nie pamiętać, także jak patrzę na swoją własną twarz. I też jeszcze myślę, że jeżeli robić tego typu wypełnienia czy, czy różne inne zabiegi, to chyba powinnam zacząć troszkę wcześniej, a nie po pięćdziesiątym roku życia, dlatego że tak mi się wydaje. Poprawcie mnie, jeżeli myślę, jeżeli myślicie też inaczej, ale wydaje mi się, że w wieku dojrzałym, takim mocno dojrzałym, powiedzmy sześćdziesiątym, siedemdziesiątym rokiem życia, przy korzystaniu z medycyny estetycznej, nie mówię o, o kosmetyczkę, o, o, o zabiegach typu tam nawilżanie i tam inne retinole jeszcze, ale przy, przy zabiegach różnego rodzaju, że robi się spory kontrast pomiędzy twarzą a szyją. Chyba jeszcze nie ma nic tutaj wymyślonego na, na szyję i twarz jest faktycznie gładka, ładna, napięta, no a szyja tak już nie do końca. Także yy, nie, ja póki co nic nie planuję. Yy, Jak coś zrobię, to, to Wam o tym powiem. Wiecie, tak właśnie sobie ostatnio myślałam, że jak byłam młoda, to często słyszałam takie zdanie, że uśmiech zdobi kobietę. I teraz myślę, że w wieku dojrzałym to ma trochę inne znaczenie, bo jak się uśmiechamy, to nam wszystko idzie do góry <laughs> i po prostu nie widać tutaj tych opuszczonych kącików ust, nie widać opuszczonych tutaj chomików i innych części ciała. Także dziewczyny, uśmiechajmy się, bo nic nie stracimy, a na pewno możemy wtedy dużo zyskać. Także, także tak tutaj jest ze mną. A a propos jeszcze uśmiechu, wiecie, wczoraj trochę się naśmiałam, bo ja oglądam program Azja Ekspress. Wszystkie części, wszystkie serie oglądałam, wcześniej oglądałam to z moją córką. No i w tej chwili no, no nie, nie, nie mogę już z nią <laughs> oglądać. No i y, wczoraj był drugi odcinek i namawiałam męża mojego, żeby to poglądał. Mówi, wiesz, no, no, no jak, no, co w tym takiego ciekawego, fajnego, tam biegają, krzyczą. Ale jakoś udało mi się tutaj przekonać i przekupić dobrym jedzeniem do telewizji. No i sobie pooglądaliśmy. Słuchajcie, załapał bakcyla od razu. Bardzo mu się spodobało, śmiał się, zrelaksował się, mówi, super, będzie oglądał ze mną. No i <laughs> jego ulubienicą w tym programie jest Andziaks. Nie wiem, czy oglądacie Andziaks, ja, ja, ja wybiórczo, o, o tym też za chwilę jeszcze powiem.
I jak była tam taka scena z, z właśnie, w, gdzie szukali noclegu, no to on tam też mówi, patrzy na mnie, mówi, no słuchaj, jakbym ciebie widział po prostu, no, no kropka w ok-, kropkę, jak, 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 jak ta Angelika się tutaj zachowujesz. I faktycznie była taka scena, jak myśmy byli w tym roku, a bo tam chodziło o to, że szły tam mrówki drogą, no i ona też się obawiała, że pójdą do niej, a, a jej mąż jej tłumaczył, że jak one już mają ustaloną drogę, to one będą tylko tą drogą chodzić, bo to jest jakaś, jakaś im droga między jednym a drugim punktem, tak? I przypomniało mi się rzeczywiście, jak w tym roku byliśmy we Włoszech, tam też był taki, taki problem, że między balkonem a jakąś taką dziurą tutaj, w szczeliną w ścianie ym, codziennie chodziły mrówki. No i ja też się tego obawiałam, prosiłam męża, żebyśmy zamienili się miejscami, żebym ja spała na łóżku, ale dalej od tych mrówek, <laughs> także dokładnie taka sytuacja. No i powiedziała y, Andziaks takie dla nas zdanie, którym przyjmujemy go do swojego słownika tutaj, że ja jestem otwarta na zmiany, ale nie do końca. I <laughs> myślę, że dokładnie to jest moja filozofia życiowa. Do czegokolwiek podchodzę, że jestem otwarta do zmiany, ale wiecie, tak nie do końca. Także, także Azję Express, jeżeli oglądacie, to, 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 to wiecie, o co chodzi. Jeżeli nie oglądacie, zerknijcie sobie, bo fajny taki program. Oprócz tego, że jest tam dużo takiej po prostu zabawy, jest dużo śmiechu, to jest też poznawanie świata, poznawanie nowych kultur, obcowanie z innymi ludźmi, bo, bo są tam takie momenty, gdzie uczestnicy na przykład nocują w domach, gdzie ci ludzie mieszkają w różnych, w różnych krajach, w różnych miastach. I jest to trochę zabawne, trochę wzruszające. A już a propos właśnie Andziaks, to mówiłam ja, że, czy oglądam, ja generalnie mówiąc nie oglądam, także każdy film, że, że jestem tutaj fanką, ale na przykład oglądałam wszystkie vlogmasy. Te takie, zwłaszcza z ich wyjazdu do Nowego Jorku i w ogóle do, do, do Stanów, bo oni tam byli też potem na Florydzie. I powiem Wam, że bardzo się cieszę, że oglądałam, bo jakoś tak mi się zrobiło w pewnym momencie, że odzyskałam taką, takie marzenia dotyczące podróżowania, wyjazdów. Tych marzeń już u mnie nie było, one zostały jakoś tam przytłumione. W tym roku na pewno jeszcze do Nowego Jorku nie polecimy, natomiast bardzo chciałabym wrócić tam w kolejnych latach i, i poczuć znowu klimat tego miasta, przywołać bardzo fajne wspomnienia, które też mam związane z wyjazdem do tego miasta i też bardziej odważyć się chyba eksplorować świat i, i gdzieś tam jeszcze robić to, co naprawdę lubię i co sprawia mi ogromną przyjemność. Także, także tak, myślę, że na różnych kanałach i w różnych miejscach naszego życia możemy odkryć inspirację, możemy coś dobrego z tego wynieść i, i też zrelaksować się, odprężyć. Ja Unikam tylko jednego rodzaju kanałów, tam gdzie jest jad, gdzie jest złość, gdzie jest jakaś rywalizacja, bo y, mamy tego wszystkiego tak, tak dużo w dzisiejszym świecie, że YouTube jest dla mnie takim miejscem, gdzie ja chcę troszeczkę mieć relaksu, odprężenia, trochę humoru, trochę refleksji, bo, bo tego też szukam w te, tego typu filmikach i, i znajduję, i troszeczkę też takich przeżyć estetycznych, to też jest dla mnie ważne. I no i tak, <laughs> kochani moi, dziękuję bardzo, bo słyszę, że tam już robota w kuchni dobiega końca. Za chwileczkę ja wchodzę i jeszcze kończę przygotowywać obiad, bo za chwileczkę już czekamy na naszych gości, na naszych przyjaciół, także myślę, że spędzimy też bardzo fajny czas. Tak się w ogóle tutaj śmiejemy, że uaktywniliśmy w tym roku towarzysko, bo w tamtym roku mieliśmy gości, była moja kuzynka ze swoim mężem, jeszcze wcześniej mieliśmy też gości na urodzinach mojego męża, no teraz mamy tych gości, ale ja mam teraz taki czas, gdzie mam inaczej ułożony plan zajęć i w zeszłym semestrze miałam każdy, każdą niedzielę miałam zajętą, a w tej chwili mam tak co dwa tygodnie, mniej więcej co trzy tygodnie, całe weekendy, co prawda mnóstwo tych godzin jest naraz, ale za to mam też troszeczkę wolnego czasu i mam zamiar wykorzystać go maksymalnie. Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia już za dwa dni, w czwartek.